Siema, z tej strony MaRvIn. Dzisiaj pogramy sobie w Need for Speed World. Może nie tyle pogramy, co po prostu przedstawię wam główny, jakby to powiedzieć, może tak powiem. Teraz gra się o wiele lepiej, ponieważ nie ma cheaterów. Tak, nie ma cheaterów. Ostatnio grałem jakiś wyścig, gościu był ostatni, nagle pojawił się przede mną nie wiadomo skąd. Od razu znikł. Po prostu go wywalono, zbanowano i było tyle w temacie. Dobra, może najpierw zacznę od przedstawienia wam swoich samochodów. A więc pierwszym samochodem jest Lamborghini Murcielago. Dlaczego akurat Murcielago? Ponieważ jest to fajny i ładny samochód. No i bardzo lubię tą markę ogólnie Lamborghini. Jest to dla mnie taka marka, jakby to powiedzieć, może taka bardziej marka sportowa. Mam tu jakieś tam skille na nitro, jedno- i dwugwiazdkowe, części jakieś tam słabe, tylko jednego ultrasa mam. No i ogólnie nic specjalnego. Będę się starał je jeszcze wymaksować w klasie A i nim wygrywać dużo wyścigów, no, ponieważ to jest naprawdę szybki i dobry samochód. Kolejnym samochodem jest Nissan Skyline GTR V-Spec. Nie jest to Nismo, bo często ludzie się mylą Nismo z tym. Nie, Nismo to jest całkiem inny samochód. No, może tyle w nim podobnego, że tak samo wygląda, ale osiągi ma całkiem inne. Ja go tak sobie stuningowałem po swojemu. Chodzi mi o tuning wizualny. Tak on się prezentuje. Mam tu jakieś tam skille bardziej do pościgów. Części trzygwiazdkowe i dwugwiazdkowe. No i jakieś tam części wizualne. Kolejnym samochodem jest Dodge Viper SR10. Samochód naprawdę niezły. No i mam jakieś też części wizualne, osiągi i skille takie bardziej do dragów. Podoba mi się ten samochód z wyglądu, jest naprawdę fajny. Bardzo mi się podoba jego wygląd. No i kolejnym samochodem, już chyba najlepszy jaki mam, jest Porsche 911 GTE RS. Kurczę, samochód po prostu rozwala system. Jest szybki, dobrze się go prowadzi i super przyspieszenie ma, no po prostu koks. Słabe części mam, bo na razie nie mam lepszych w garażu. Jakieś tam skille, bardziej takie do wyścigów. No i gotówka za eksplorację. No i dobra, może się przejedźmy Viperem.
Pojedziemy sobie jakiś jeden wyścig, byleby sprint. Akurat mamy jakiś, ok. I z kim będę jechał? Będzie to Volkswagen Golf MK1 GTI i Toyota MR2. Z Toyotą MR2 może być ciężko, ponieważ to jest dobry samochód. I ogólnie co chciałem jeszcze powiedzieć? Chciałem powiedzieć, to jest chyba najważniejsze w tym filmiku, że chciałbym wam po prostu przedstawić taki kanał. Jest to naprawdę zarąbisty kanał. Jeśli ktoś oczywiście lubi samochody, motoryzację, ogólnie rzeczy tego typu, chociaż nie tylko na jego kanale możecie znaleźć takie rzeczy. Nagrywa teraz jeszcze serię Alien Isolation oraz jeszcze chyba jakąś tam z takich innych gier. Ale to jest naprawdę ekstra gościu. Jest jakaś rotacja, jest jakiś special, wszystko możecie zobaczyć u niego. No naprawdę kozak, jeśli chodzi o to wszystko. Ja nie wiem, ja go podziwiam za to, jak on to wszystko ogarnia. Ponieważ no dla mnie to po prostu jest trochę ciężkie, jakby to tak powiedzieć, żeby codziennie się orientować, kiedy będzie rotacja, kiedy będzie jakiś special. U niego to wszystko możecie znaleźć na kanale. Poza tym prowadzi fajne serie z różnych Need for Speedów i w ogóle. Więc polecam. Link do jego kanału będzie w opisie. Naprawdę gościu warty subskrypcji. Polecam jego kanał. No okej, ścigam się we dwóch. No i trafiłem w perfekta. Ja i Golf. No, Golf widzę ma niezły perfect start. Kurde, się trochę rozbiłem. Ale tak jak mówię, nie ma już cheaterów żadnych, jest wszystko dobrze. No i ogólnie da się grać. Gra jest naprawdę ekstra. Była trochę ostatnio zepsuta z tego powodu, że byli cheaterzy, gdzie się nie napotkał, to po prostu byli cheaterzy. Żadnego wyścigu się praktycznie wygrać nie dało, ponieważ wszystko oni wygrywali, że tak powiem. No i okej, dojedziemy sobie ten wyścig. Więc naprawdę zachęcam was do gry. Jeśli byście chcieli zagrać ze mną, ja gram na serwerze Apex, nie na tym drugim, ponieważ na Apexie, nie wiem czemu na Apexie, miałem, to jest już moje drugie konto.
Na tym pierwszym swoim, na tamtym serwerze miałem 60 level, więc sobie pomyślałem, ej, nie chce mi się grać, więc sobie założyłem na tym serwerze konto. No i okej, jedziemy. Mam nadzieję, że wygram ten wyścig, chociaż trochę się rozbijam w głównej mierze przez tego gościa na Masz Magnes. No ale mam nadzieję, że będziecie sobie grali. Gdzieś tam wyskoczy wam teraz takie okienko, jak zmienić sobie serwer, ponieważ nie każdy to wie. Ale naprawdę zachęcam do gry. Gierka jest fajna, jednak no, trochę mało graczy gra z tego powodu, że nie każdy o tym wie, że już nie ma tych cheaterów, ponieważ admini teraz chyba cały czas są na serwerze, jest jakiś admin i wszystkiego tutaj pilnuje. Okej, dostałem jakiś tam gotówkę, exp. O, nawet zabarwienie szyb trafiłem. No ogólnie jeszcze co do Need for Speeda, to chciałbym wam powiedzieć, że ja nie kupuję samochodów za boosty. Wszystkie samochody, jakie mam, są za kasę z gry, za IGC. I po prostu chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że co do tego kanału, no, ten kanał nazywa się Mów po ludzku. Taka trochę dziwna nazwa, ale to już zależy od gustu. Ale mówię, po prostu gościu to kozak, ja go podziwiam. Z tego względu, iż on się orientuje po prostu z tym wszystkim, wyrabia się na czas z tym takim jakby nagraniem, wrzuceniem, zmontowaniem tego wszystkiego. No i podziwiam go naprawdę. Dobra, więc jeśli wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Need for Speed Worlda, zostawcie komentarz, napiszcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć w Need for Speedzie Worldzie. No i naprawdę zapraszam was na ten kanał, więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, narka.
Love for all my fans, love for all the shows, got love for all my memories, no matter where I go. Even if I'm out to nothing, I know there's always something. It's not a fitness test, but it'll always keep me running. One good thing about music, when it hits you, feel no pain.